Chwała Bogu. Czy dzisiaj jeszcze drzwi łaski, jak ta pieśń ostatnia śpiewaliśmy, drzwi do łaski, do zbawienia są otwarte. I Biblia mówi, że to jest dzisiaj dzień zbawienia, dzisiaj dzień łaski. Jutro może do nas nie należeć. Z jednej prześpiewanej wcześniej: O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Chwała Bogu, że był taki dzień, droga duszo, w moim i Twoim życiu, że nasz Pan Zbawca, Jezus Chrystus, nie popatrzył, że może i dzisiaj popełniamy błędy, gdzieś tam upadamy i grzeszymy, tym bardziej wtedy, gdy byliśmy jeszcze w tym świecie. Jezus spojrzał, przyjął w swoje objęcie i dzisiaj te ręce naszego Pana Jezusa Chrystusa są wyciągnięte do każdego, aby ratować, podnosić, pomagać i błogosławić. I to cenność mamy w Jezusie Chrystusie. Rano czytałem, później się podzielę z objawienia Jana, ale czytałem kolejnością 33 rozdział, tylko wspomnę o tym stróżu, gdzie Bóg obowiązki proroka stróża. I tam są takie słowa: a ty, synu człowieczy, mów do swoich rodaków, sprawiedliwość nie uratuje sprawiedliwego, gdy popełnia występek, a bezbożność nie doprowadzi bezbożnego do upadku, gdy się odwróci od swojej bezbożności, lecz i sprawiedliwy nie może żyć, gdy grzeszy. Lecz następny, gdy mówię do bezbożnego, na pewno umrzesz, a on odwróci się od swojego grzechu, będzie wypełniał prawo i sprawiedliwość, będzie dawał zastaw, zwracał to, co zagrabił, postępował zgodnie z zasadami życia, nie popełniając występku, na pewno będzie żył, nie umrze. A więc widzimy, jest taka po prostu nauki też się świecie słyszy, że raz zbawiony, na zawsze zbawiony. Ale po prostu Biblia pokazuje, że jeżeli ktoś liczy na tą swoją sprawiedliwość, że uwierzył, przyjął, obojętnie co w życiu, jak będzie żył, to będzie zbawiony. No nieprawda. Jeżeli po prostu będzie grzeszył, poniesie w konsekwencji. I Boży zakon mówi, co człowiek sieje, to i z czasem przyjdzie się to zbierać. W objawieniu Jana, 3 rozdział, przeczytam pewien urywek.
Trzeci rozdział i 7 wiersz. Od 7. A do anioła zboru Filadelfii napisz, to mówi święty, prawdziwy ten, który ma klucz Dawida, ten, który otwiera, a nikt nie zamknie, i ten, który zamyka, a nikt nie otworzy. Znam uczynki Twoje, oto sprawiłem, że przed Tobą otwarte drzwi, których nikt nie może zamknąć, bo choć niewielką masz moc, jednak zachowałeś moje słowo i nie zaparłeś się mojego imienia. Oto sprawię, że ci z synagogi szatana, którzy podają się za Żydów, a nimi nie są, lecz kłamią, oto sprawię, że będą musieli przyjść i pokłonić się Tobie do nóg i poznają, że ja Ciebie umiłowałem, ponieważ zachowałeś nakaz mój, by przy mnie wytrwać, przeto i ja zachowam Cię w godzinie próby, jaka przyjdzie na cały świat, by doświadczyć mieszkańców ziemi. Przyjdę rychło, trzymaj co masz, aby nikt nie wziął korony Twojej. Zwycięzcę uczynię filarem świątyni Boga mojego <clears throat> i już z niej nie wyjdzie, i wypiszę na nim imię Boga mojego i nazwę miasta Boga mojego, Nowego Jeruzalem, które zstępuje z nieba od Boga mojego, i moje nowe imię. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do zborów. Przyjdę rychło, trzymaj co masz, aby nikt nie wziął korony Twojej. Często w życiu porównywałem do drugich, może nie w tym sensie porównywałem, ale gdy patrzyłem na swoje życie, na pastora, na Janka, że ma tą pamięć, ten ma sposobność i widzę z Biblii, że każdy coś w swoim życiu po prostu otrzymał, jakąś tam cząstkę, jakąś część, jakąś po prostu, no, czy posługę, ale myślę, często myślałem, że oto po prostu, no, nie mam nic. W porównaniu, jeżeli patrzę przez pryzmat, co bracia, jak potrafią i tak dalej. Ale Biblia po prostu, gdy może wnikałem dalej i głębiej patrzałem, zobaczyłem, mając Chrystusa, mamy wszystko w Jezusie Chrystusie. I ten wiersz, chciałbym troszeczkę tak podrobnie, Stefan czytał o tym dziękczynieniu, Psalm 100, który mówi, mamy za co dziękować. I to, że dzisiaj ja i ty, droga duszo, jesteś na tym miejscu, to też łaska Boga naszego. Nie tak dawno, gdy odwiedzaliśmy braterstwa Szymaniuków, Janka i Galę, i pamiętam, Janek to był no, cały czas z entuzjazmem mówił, rozmawiał i wiedział, że jego życie u schyłku jest. A siostra Gala powiedziała, chciałoby jeszcze być w służeniu.
Da Bóg zdrowie, może będzie. No wiemy, że wszystko ma swój czas, swoje granice. Jest czas, gdy rodzą się silni, młodzi, a przychodzi też taka starość. Dzisiaj chciałaby być może i wielu innych, moja ciotka Maryśka z Kleszyl, która po prostu przywoziła mi swego czasu, gdzieś się poturbowała po wiekowości i leży, chciałaby być. Masz, droga duszo, ja i ty mamy oczy, mamy uszy, mamy ręce, mamy nogi. Mogliśmy niezależnie od jakichś tam może po prostu naszych uchybień, naszych bolączek, to łaska Boga, że dzisiaj po prostu jesteś w zgromadzeniu ludu Bożego. Gdy otwieramy dzisiaj lodówkę, mamy dosyta. Nasze pokolenie, teraźniejsze pokolenie nie zna, co to jest głód. Wiele ludzi, tysiące ludzi, dzieci umiera z głodu. Dzisiaj na świecie nie mają co jeść. A my mamy ten dobrobyt, dostatek. Często nie cenimy tego. I Biblia mówi, trzymaj, co masz. Abyśmy korzystali każdego dnia. Wiele zagrożeń jest w tym świecie. Wojny, jakieś kataklizmy. Ludzie umierają, tysiące ludzi każdego dnia żyją w trwodze. A my tak spokojnie dzisiaj możemy się zgromadzać, aby były tylko chęci, pragnienie Twoim i moim sercu. My tego nie doceniamy, a to jest miłość Boga, abyśmy mogli za to być wdzięczni, dziękować. Jeżeli w Twoim, moim życiu często po prostu siebie łapię, no coś się chciałoby, no takiego większego, albo coś, czego nie mam. I taka może jakaś nutka, taka niezadowolenia w życiu powstaje. A my mamy dzisiaj ten wielki dostatek. Brak dziękczynienia w naszym życiu. My widzimy, gdy 10 trędowatych Jezus spotkał, ich uzdrowił. I oto przyszedł jeden człowiek, pokłonił się, oddał chwałę, podziękowanie, że został uzdrowiony. I Jezus zadał takie pytanie, a gdzie pozostali? Czy dzisiejszego dnia, czy dzisiejszego poranku w moim, w Twoim życiu było podziękowanie? Panie, dziękuję, że moje oczy zostały otwarte, że widzą ten wspaniały dzień. Jedna pieśń, autor mówi, wielu śmierci snem upadło, co się wczoraj spać pokładli. My się jeszcze obudzili, byśmy Boże Cię chwalili.
Czy wstaliśmy z podziękowaniem, a może z jakimś niezadowoleniem, bo czegoś tam w naszym życiu jeszcze nie dostaje. A to, że mamy ten wielki dostatek, to taka sfera życiowa w tym, którym my żyjemy. Ale mamy jeszcze coś cenniejszego i później bardziej najcenniejszego w naszym życiu. Mamy rodziny, mamy dzieci, mężów, żony. Możemy być razem. Trzymaj, co masz. Szatan nie śpi. On chce okraść, zgubić i zatracić. Okraść to, aby gdzieś byli po prostu podziały, rozwody. Dzieci nie rozmawiają z rodzicami, rodzice z dziećmi. To my spotykamy. Dla nas nie jest to obce. Abyśmy mogli dziękować, że to Boża miłość, kochani, nad naszymi domami. No i jeszcze jest ważniejsze to, że mamy w Jezusie Chrystusie. Kto uwierzył i przyjął Jezusa Chrystusa do swojego serca, mamy pokój. Pokój mój daję, Biblia mówi, nie tak jak ten świat daje, ten Boży pokój, radość, przede wszystkim też życie wieczne w Jezusie Chrystusie. Tego za żadne pieniądze nie możemy kupić. Kup miłości, droga duszo, za jakieś pieniądze największe, które by były. Jest niemożliwością. Pokój, którego często może gdzieś naruszony bywa, pokój w naszych sercach. Jakieś inne rzeczy. To radość, to mamy wszystko w Jezusie Chrystusie. Bóg to daje darmo. On uczynił coś wielkiego tam na krzyżu Golgoty. I On mówi, albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna Jednorodzonego dał, aby każdy, kto wierzy w Niego, miał żywot wieczny. To mamy w Jezusie Chrystusie. I dlatego Biblia po prostu mówi, trzymaj, bo przyjdę rychło. Trzymaj, co masz. To, co cenne w moim, w twoim życiu, ono jest narażone na zgubę, na zatracenie, na kradzież. Szatan stoi i chce ukraść tą w rodzinie zgodę, aby dać po prostu jakieś nieporozumienie, kość niezgody, aby to jego strategia. I dzisiaj te wojny, to co po prostu spotykamy, widzimy w świecie, co się dzieje, to oręż szatana. On przyszedł na to, aby to zburzyć. A Jezus mówi, oto stoję u drzwi i kołacze. I jeśli kto usłyszy, Bóg daruje ten cudowny pokój. I dlatego Boże Słowo mówi, aby trwać, modlić się i czuwać, aby nie zgubić, nie zatracić tego, co mamy. Autor jednej pieśni mówi: siedzia u nóg Jezusa, budu słowo izuczać, ja lubię tak pieć молиться, uteszenie pouczać. Gdzie pocieszenie, droga duszo, znajdziesz? W tym świecie to są chwilowe, przejściowe, tak powiedzmy, niby, a później gorycz i tak dalej. Pamiętam, dawno to było, odwiedzaliśmy pewną staruszkę i choć to ciało już ono było, po prostu nie było kontaktu z tym ciałem, ona po prostu żyła, niby oczy otwierały się, coś tam po prostu mówiła, ale jedną frazę ona mówiła, tak czasami jak to kiedyś byli kasety w magnetofonie, zacinała się, zatnie się i ona jedno i jedno powtarza. Cały czas, nie wiem, czy ktoś po prostu to wie, o czym mówię, ale po prostu wiedziałem, że płytka, kaseta się zatnie i ona po prostu może godzinę czasu powtarzać jeden urywek. I ona powtarzała takie słowa: z dziewizą idzie ty do samej mogiły, wiedzie żyć i w stradanii всегда хороша. I chociaż jej ciało, ono już było po prostu na odejściu, ale dusza, kochani, rwała się, podejmowała się tam do góry. Ona wiedziała, gdzie ten dewiz, gdzie ten sztandar Boży. On mówi, z dziewizą idzie ty do samej mogiły, ведь żyć w stradanii всегда хороша. Mimo że ten Adam, stary, on nie chce cierpieć. Jeżeli jakieś niewygody spotykamy, no ciało nie chce, po prostu chce wygód. Ale swego czasu ona bardzo lubiała Słowo Boże. Lubiała te pieśni. I mimo że to ciało już po prostu było na odejściu z tej ziemi, przed umarciem, ale te słowa Boże, które swego czasu pokochała, one mówiły, twierdziły, że jej dusza idzie tam w górę do Nowego Jeruzalemu. Dlatego po prostu Słowo Boże mówi, trzymaj, co masz. Dzisiaj jest dzień zbawienia. Jutro nie wiemy, co nas spotka. Wielu śmierci powtarzałem, powtórzę jeszcze raz, śmierci snem upadło, co się wczoraj spać pokładło, my się jeszcze obudzili, byśmy Boże Cię chwalili, abyśmy dziękowali, kochani, więcej i więcej.
Nie tak jak Jezus zadał pytanie, a gdzie pozostali? W której grupie jesteś? Czy jesteś w tej grupie, Panie? Ja dziękuję za każdy dzień i może za te troski, może te trudności, które spotykamy. Dobrze jest dziękować nam, gdy nam wszystko ładnie się układa, gdy ten pokój i finans, te wszystkie inne rzeczy, a gdy trochę coś w naszym życiu nie tak. A Bóg mówi za wszystko, Bóg Słowo Boże mówi, za wszystko dziękujcie. Taka jest wola Boża. Dałby Bóg, abyśmy my się uczyli z tej Bożej Księgi Słowa Bożego być wdzięcznym, abyśmy trzymali to, co mamy. Dzisiaj jest dzień zbawienia, dzisiaj dzień łaski. Amen.